Śmigłowce, samoloty, helikoptery i modele giganty o rozpiętości skrzydeł do 2 metrów. Na pikniku modelarskim w Biłgoraju zebrali się pasjonaci podniebnych akrobacji.
Modelarstwo cały czas się rozwija, cały czas powstają nowe kluby, gdzie po prostu użytkownicy majstrują przy swoich modelach, zmieniają różne rzeczy, modyfikują, tuningują. Tak jak mówię, cały czas to grono się modelarzy poszerza.
Wyjazdy to jest moim zdaniem kwintesencja tego modelarstwa, bo jak się siedzi tylko u siebie, no to można polatać, nudno jest, a tak jeździmy bardzo często na wyjazdy. Praktycznie teraz jest sezon, że co tydzień jesteśmy w innej części Polski gdzieś. I naprawdę to jest fajne, poznaje się nowych ludzi, patrzy się, podpatruje się zawsze innych, no bo samemu to wiadomo, nigdy się tego człowiek tak nie nauczy, jak podpatrzeć kogoś, z kimś pogadać. I zawsze jest nocna wymiana doświadczeń i to jest właśnie to, co w modelarstwie najbardziej kręci.
Aby sterować modelami z napędem elektrycznym bądź spalinowym, potrzebne są lata ćwiczeń i treningów. Pierwszym etapem jest nauka z trenerem.
Można uczyć się poprzez naukę uczeń-trener, czy naukę na kablu właśnie. Polega to na połączeniu dwóch aparatur. Jeden to jest uczeń, a druga aparatura to jest trener. I trener w każdej chwili może przejąć kontrolę nad modelem i w razie czego go uratować od rozbicia.
To jest bardzo trudna sztuka, bo to wszystko jest odwrotnie niż w samolocie. Gdy helikopter stoi do pani tyłem, to manewry są zupełnie inne, jak stoi do pani przodem. Trzeba cały czas myśleć, jak on stoi, jest ustawiony i trzeba takie myśleć, jakby pani była w helikopterze.
Każdy pilot ma w ręku nadajnik, a w samolocie znajduje się odbiornik.
Do każdego z kanałów jest podłączony odpowiedni ster. Ster wysokości, ster kierunku, do gazu, do lotek. Czasami są jeszcze do innych rzeczy, na przykład do spuszczania bomb.
Najmłodsi widzowie już na początku wypatrzyli swoich faworytów.
A gdzie czerwony?
No tutaj jest czerwony, widzisz? Popatrz, stoją dwa czerwone. Przyszedłem bardziej dla syna, no bo chciałem pokazać coś ciekawego.
Oprócz modelarskich wrażeń, najmłodsi brali udział w konkursie malarskim przygotowanym przez Skok Stefczyka.
Mamy właśnie konkurs dla dzieci Namaluj Skok Stefczyka oraz który będzie samolot najpiękniej im się spodoba i narysują.
Podniebne akrobacje, lekcja modelingu i sportowe emocje. Tych wszystkich wrażeń doświadczyli uczestnicy pikniku modelarskiego w Biłgoraju.